Cześć, dzisiaj bardzo ciekawy temat, a mianowicie porozmawiamy sobie na temat naturalnego mydła do rąk od Yope. Generalnie jest to właśnie to mydło, które sobie teraz widzicie u siebie na ekranach. Jak sami widzicie, mamy tutaj napisane, że jest to równowaga patchouli, jasne drzewa, naturalne mydło do rąk, aż 98% składników pochodzenia naturalnego znajdziemy właśnie w tym mydle. To, co warto powiedzieć na temat tego mydła, no to przede wszystkim są to kwestie związane z działaniem tego mydła. Z tego względu, że generalnie, jak pewnie wiecie, jeżeli stosuje się jakieś tam zwykłe mydła, no to dość łatwo może podrażniać skóra, gdzieś tam może się wysuszać, gdzieś tam mogą pojawiać się podrażnienia, a w tym przypadku, jeżeli chodzi właśnie o mydło Yope, no to generalnie jest tutaj, jak sami widzicie, może nieco przybliżę, mamy tutaj formułę o naturalnym pH, dzięki czemu po prostu takie podrażnienia, czy też wysuszanie skóry, przynajmniej w moim przypadku zwyczajnie nie występuje. Jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, no to tutaj trzeba właśnie zwrócić uwagę na to, że właśnie jeżeli nie ma tego wysuszenia, no to jest to dość pozytywne. Zwyczajnie ja osobiście jestem zadowolony właśnie z korzystania z tego produktu, z tego względu, że już normalnie i tak mam suchą skórę, a co dopiero by było, gdybym po prostu skorzystał z jakiegoś mydła, które jeszcze dodatkowo by mi tą skórę wysuszało. W tym przypadku nie ma oczywiście o tym mowy, a zatem jak najbardziej jestem na tak, jeżeli chodzi właśnie o to mydło. Na ile bym ocenił generalnie to mydło? Myślę, że 9 na 10 jak najbardziej się tutaj należy, z tego względu, że właśnie mydło to jakoś specjalnie nie podrażnia, dodatkowo ma bardzo fajny zapach. Tutaj mamy taką pompkę, jak sami widzicie, a zatem fajnie wszystko się tutaj prezentuje. Ja je stosuję już jakiś czas, przyznam szczerze, że jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o cenę generalnie tego produktu, no to kilkanaście złotych, około 16 złotych za takie mydło w płynie dostaniecie. Za taką cenę mniej więcej takie mydło kupicie przez internet. Tutaj macie 500 ml, jak sami widzicie, a zatem dość sporo tego mydła w płynie się znajduje w tej butelce. Tutaj oczywiście znajdziecie również różne składniki, które znajdują się właśnie w tym produkcie. Mamy też informacje na temat sposobu użycia. Myślę, że jednak każdy orientuje się, jak korzystać z mydła, więc myślę, że tutaj nie powinno być z tym jakichś większych problemów. No i generalnie tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o mydło Yope. Pamiętajcie też, że są różne rodzaje mydła od Yope. Ja tutaj akurat właśnie korzystam z takiego, no i jestem zadowolony. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku innych zapachów, innych produktów, natomiast ten produkt jak najbardziej polecam. A tymczasem to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i wyrażania swoich opinii na temat tego produktu. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie właśnie na temat produktów Yope, dlatego koniecznie napiszcie taką notkę w komentarzu, co Wy sądzicie właśnie na ten temat. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.